Dobry w niedzielę. Nie wiem, która, ale po 9:00. Godzinie przed chwilą mijałem. Okazuje się, że widzów z tej naszej małej wioseczki. Pan powiedział, że obserwuje. Pozdrawiam, jeżeli pan ogląda. I panią również, bo pani codziennie, no często może tak, kijkuje tutaj na kijkach. Chodzi. No, miło. Wiem, że obserwują mnie ludzie tutaj. Tutejsi również. Bo to jeszcze zależy gdzie. Jednak tam 28 tysięcy widzów na TikToku i 5 ponad na YouTubie. No to gdzieś ci ludzie są, moi widzowie. No i co? Te moje treści tutaj niekoniecznie są zgodne z waszymi, ale cóż, zawsze możecie nie obserwować. Uff. Poranna zaprawa fizyczna dzisiaj w niedzielę. <clears throat> Wyrwałem się tyle, ile mogę. Jakby, bo jak wiecie, synem od piątku się opiekuję. Bez przerwy, że tak powiem. Także tak to wygląda, ale jest fajnie. Uff. Mroźno, -4 chyba. Jest w nocy, nie wiem, z 5 było, może 6, bo zamarznięta ziemia jest dobrze. No to chyba by było na tyle w niedzielę, bo później to wiadomo, mięso do jedzenia. No i takie tam domowe życie. Nie. Słoneczko gdzieś tam jest. Pozdrawiam w niedzielę. Niedziela 8 rano, Czesław już na boisku. Dawaj. Dawaj, synu. Dobra. Dobrze.
Mam taki sprzyjający.
No to musisz wymiarkować. Czyli co, do białej linii gramy i te białe, nie?
Białe, białe.
Czyli dobra, ale może na tym tą zawęzimy sobie? Nie na całe? Na całe?
Aha, dotąd, tak, tak.
No, to tą połówki, nie?
Dawajcie!
1-0.
1-1.
1-1?
Ta, ty spadło ci.
Widzieliście, pograliśmy sobie w piłę, w siatkę, w badmintona, we wszystko. O, z Czesławem. Witamina D darmowa.
Aktywnie od samego rana. Parę kilometrów zrobione. Pograne w piłkę, w badmintona i w kosza z synem i z Ewą. No i zaraz wołowina tuszona z cebulą wleci. Jest koło 13. Zobaczcie, na bulwarze w Gdyni taka sauna. Bulwar nadmorski. Bara. Mobilna łaźnia. Co tu jest?
Sauna była opalana drewnem i fajna sprawa.
Banka Redłowska. O, miejscówka moja tutaj. Kiedyś koło tego murku stałem busem, 2 miesiące mieszkałem tutaj. W tym miejscu, w samochodzie, w busie. Dzień dobry, w poniedziałek. Dzisiaj jest 10 lutego 25 roku. Spacerek 7:30 już w połowie co najmniej trasy. Co tam dzisiaj? <clears throat> O czym tu wspomnieć? A, echa ostatnich dni w polityce to pan jakiś tam, który został mianowany ambasadorem Izraela, przepraszam, USA na tą kolonię tutaj nad Wisłą. No, to okazuje się, że jak się czyta, czyta, czyta o tym człowieku, który będzie ambasadorem Stanów Zjednoczonych, to ma się wrażenie, że to jest ambasador Izraela. Drugi, dwóch nam potrzeba. Ja nie wiem, bo przecież Izraela ambasador jest chyba. Albo jest. Więc wiemy, kogo przysłał tu Trumpuś i czyje interesy będą w szczególności pilnowane. Także ustawa 447 blisko już jest. <clears throat> No cóż, trzeba będzie oddać te mienie bezspadkowe, kamienice, nasze kamienice, wróć, ich kamienice, nasze ulice. Póki co jeszcze, nie? Takie jest hasło przewodnie Trumpusia w tej krainie, oprócz wykorzystania nas wszędzie i za wszelką cenę, nie? No, niedługo rozmowy. Władimir Trumpuś. Zobaczymy, jak mocno nas oddadzą <clears throat> pod wschodni but z powrotem. No. Także tyle w poniedziałek, 10. Słoneczko tam się przebija. Chyba tam przejdę, bo to fajne widoki, nie? Niech nas nie zwiedzie to słoneczko, bo minus 7 u nas było rano, nie wiem, z 2 godziny temu. Minus 7 w domku na trudne czasy, w sensie na podwórku. <laughs> W domu ciepło. Także no, mrozik daje czadu. Ale fajnie, sucho i słonecznie. Jadę w Trójmiasto.
Żebrać o zlecenia przez Fixly i inne kanały ewentualnie, tak? Jeszcze nic nie złapałem na ten tydzień, zupełnie nic. Mało zleceń w tym momencie. No i tyle. Także widzimy się pewnie później. Jadę do Lucjana, z Lucjanem sprawę pewną załatwić. No i jestem w Trójmieście, czekam na zlecenia. Później syna odbieram ze szkoły i tak dalej. I jeszcze załatwiam, wiecie, tą gałąź, odnogę pracy, potencjalnej pracy. A jaka to już się tam niektórzy domyślili, niektórzy nie. No, także widzimy się później. Jestem u Lucjana. Testujemy sztuczną inteligencję.
Poczekaj, bo to jest niesamowite. Ja wyłączę te moje aparaty.
Castorama oczywiście i co? Brykiecik, ale to już jest, widzicie, zachód słońca koło 17 zaraz. Dzisiaj widzieliście chwilę, byłem u Lucjana. Załatwiałem sprawy związane z pracą ogólnie. Szukałem zleceń aktywnie. I co? No i coś tam się klaruje w zleceniach również. Jakieś tutaj nawiązałem korespondencję przez Fixly z klientami, ale ciężko jest ogólnie. Więc zobaczymy, co się uda. Oprócz tego, jak to się mówi, na drugą nogę próbuję w miejscu, o którym wam kiedyś tam powiem, jak się uda. Żebyście nie mieli tematu do hejtu. Jakby, tak? A jak się już to wydarzy, to już możecie hejtować wtedy. No dobra, to chyba dzisiaj tyle, nie? Dzisiaj jest poniedziałek, zimno cały czas. Najeździłem się, jadę do domu, do Ewy. Posiedzimy sobie wieczorkiem przy herbatce. No, także do jutra. 11 luty, 7 rano, minus 6. No, witamy we wtorek, 11 lutego. <clears throat> Co, już wczoraj cały dzień walka o zlecenia. Udało mi się domówić na piątek dopiero. Czyli w poniedziałek nic nie zrobiłem faktycznie. Na piątek się umówiłem z drobnym zleceniem ze 150 zł. I na poniedziałek przyszły, czyli za dobry tydzień, na zlecenie za 300 zł. Także W tym tygodniu mam tylko jedno zlecenie jak na razie. Za 150 zł. No. Biznes jest dobry, nie? Normalnie wszyscy rzucają się na te zlecenia, oferują tak niskie ceny, że za cholerę nie mogę się przebić z ceną normalną, która była normalna na przykład 2 lata temu, 3 lata temu, 5 lat temu. To w ogóle nie wkładałem kluczyka do stacyjki za mniej niż, nie wiem, tam 1000 zł, jak miałem firmę. Po prostu. No, a teraz widzicie, za 150 zł raz w tygodniu i to trzeba podziękować jeszcze. <laughs> Może się uda jeszcze coś tam w tym tygodniu wyszarpać, ale widzicie, jakiego typu to są zarobki. Tak? I człowiek traci pieniądze, aplikując oczywiście w Fixly, bo każde kliknięcie, każdy punkt kosztuje ileś tam złotych, nie? No. Także wydaję pieniądze. Może nie, nie są ogromne jednak jakieś na te zlecenia, a nic nie mam. Bo to, że się zaaplikuje, czyli zgłosi chęć wykonania pracy, no to jest jeszcze 5. I wiecie, i stawki są od 250 do 80. No to co klient wybierze, wiadomo. 80, nie? No i tak to wygląda. Proszę Państwa, w naszym kraju ich kamienice, a nasze nawet nie ulice. I tyle. System nas doi na maksa. Nie dopuszcza do tego, żebyśmy się wzbogacili. To już w ogóle rzuca kłody wszelkie. A najlepiej jakbyśmy bidowali. I tak się właśnie dzieje teraz te ostatnie od 20 roku. Od tej zaplanowanej pandemii, akcji depopulacyjnej i zubażającej społeczeństwo. Właśnie tak się dzieje. A proces będzie trwał, aż będziemy szczęśliwi, nie mając nic. Takie są założenia. Czyli wmówi nam się, że jest zaje, świetnie, nic nie masz i jesteś szczęśliwy. Normalnie, jak mnich tybetański. Co prawda blisko mi do, może nie do mnicha, ale do minimalisty, a minimalizm ma coś z mnicha. Więc wiecie, troszeczkę mi po drodze. Tylko wolałbym mieć jednak wybór. Zarabiać lub nie. No, takie tam rozkminy poranne. Zimno w rękę, chowam rękę, czyli telefon. 6 minus 6 jest dzisiaj, wczoraj minus 7 było. Twarda ziemia. Idę sobie pomedytować w ciszy i spokoju, w marszu. Hej, do następnego. Patrzę na kibelki, bo klient chciał coś lepszego. O, tutaj takie fajne, wąskie spłuczki.
Ale ta podstawa taka szeroka, nie, już taki montowałem, to ciężki kloc. Wow, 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 wow. Dobra, to lepiej już coś takiego. O. I to. Castoramie, coś takiego mi się tu widzi, dobra cena, przeceniony. Z żabeczki 6,99 w swoim kubku. Wracam już do domu, jest godzina 12 zaraz. Zlecenia żadnego nie wyżebrałem. Z kimś tam rozmawiam, ale jak wiecie, 90% rozmów kończy się niepowodzeniem, bo dlaczego? No bo chcę 150 zł, a Ukrainiec weźmie 8 dych i zrobi robotę, nie? Tak to teraz wygląda. Także tyle w temacie. Lecimy. O!
Działania prawne to jest krok w kierunku i jak wskazuje, że jest to po prostu rozgrywka między władzą wykonawczą a sądowniczą, taka właśnie.
I godzina 14 tego samego dnia, czyli wtorek. <laughs> Piękne słońce wyszło, świeci.
Zresztą Vance powiedział społecznościowo, że sędziowie nie mają prawa kontrolować prawowitej władzy wykonawczej.
Słucham sobie oczywiście o sytuacji na Bliskim Wschodzie.
No, zgodnie z prawem, właśnie mają prawo i właśnie powstaje pytanie, kto wygrał, tak?
Jak to się będą budowały apartamenty w strefie Gazy.
No bo to jeśli do złamania na przykład oporu sędziowskiego albo nie wykonywaniu, albo ukształtowanie trochę innego systemu starać się do tej pory.
<clears throat> Nieważne, że tam 2 miliony ludzi trzeba stamtąd wygonić. Oj tam, przecież niektórzy mogą, a niektórzy nie mogą nawet powiedzieć tego, nie? Niektórzy mogą przesiedlić miliony ludzi z ich własnej ziemi, a niektórzy nie mogą nawet o tym powiedzieć wprost, bo bany się sypią, nie?
No więc tutaj to oświadczenie właśnie Białego Domu sugeruje, że Trump wygra. Natomiast no, Prawo Sprawiedliwości ani Biały Dom w zasadzie nie potrafili powiedzieć.
Taka tam sprawiedliwość. No dobra, co w międzyczasie się wydarzyło?
No dobrze, ale co w międzyczasie, tak? Co w międzyczasie?
Jutro mam zlecenie.
Zlecenie i teraz co się z nim dzieje dalej, tak?
Małe. Małe.
Bo to, że wygra w sądzie, to dobrze, to wtedy sąd zdecyduje, prawda, i mamy jakby utrzymanie tego podziału władzy z równowagą między władzą sądowniczą
Więc chociaż tyle. Jutro jest środa. Kolejne mam w piątek, tak jak mówiłem. Więc na wołowinę zarobię, ale tylko na wołowinę, czyli na przysłowiowy ryż.
władzą wykonawczą, a jeżeli stanie to no a władza powierzenia zdecyduje, nie jest na to, co się, czy jest prawda, tak?
Przeżyć będzie można, ale żeby się rozwijać, inwestować, to zapomnijmy.
Znaczy, co się dzieje następnego dnia, to będzie bardzo ciekawe.
No, kolonia jest, wiecie, do wyzysku, a nie do tam rozwijania się.
No więc tutaj jeden z adwokatów właśnie konserwatywnych powiedział, adwokat sędziową przestać bezprawnie ingerować w uprawnienia prezydenta wynikające z artykułu 2.
No to chyba tyle. A może pokażę, jak smażę wołowinę mieloną z boczusiem. Jeszcze piękna pogoda, fajnie. Drugie kółko dzisiaj robię, bo rano widzieliście, nie?
Prawda? Znowu demokratyczni prokuratorzy generalni, którzy to oni głównie składają te wnioski, prawda, te sprzeciwy, naciskają na wykonanie tego stanowiska.
Też. Także dwie piątki na raty. Trzeba inwestować to, co chociaż można robić za darmochę. Czyli jeszcze chodzić po lesie można. No wiecie, już było w historii zakaz wejścia do lasu, więc kto to wie, co to będzie, nie?
No tutaj na przykład prokurator z Kalifornii generalny powiedział, że żadna administracja nie stoi ponad prawem. Administracja Trumpa musi w pełni zastosować
Hi, hi. Dzień dobry, chyba po pełni dzisiaj. Pełnia w sensie, zobaczcie, księżyc.
Minus 11 z groszem dzisiaj. 6:50. Świt. Świt. Idę na spacer szybki, bo dzisiaj zlecenie. Ale w południe, około południa w Gdyni. Więc po drodze, tak jak mówiłem, małe zlecenie. Nic więcej się nie dzieje. Cisza, spokój, więc i nie ma co nagrywać. Siedzimy w domu po południu, bo zimno. No i jeszcze ciemno. Także taka pora roku. To tyle. Włączę się, jak będzie coś ciekawego się działo.
Z lasu przenosimy się do Castoramy, kupujemy wodomierz. Mam nadzieję, że będzie dobry.
Wymieniony wodomierz. No i wyjeżdżamy od klienta i przyjemna. Pan zapłacił bez problemów. Także jutro mam zlecenie większe. Udrożnienie domu jednorodzinnego odpływu do oczyszczalni ścieków. Także widzimy się jutro. I dzień dobry w czwartek. W czwartek dzisiaj. Czwartek, 6 rano, 6:20 dokładnie. Jadę na robotę aż do Tczewa. Trochę pokażę buźkę, tu przy wyjeździe jestem. Wschód powoli, zobaczcie, tam się robi. Wschód. A tu księżyc w pełni. <laughs> Dobra, interesuje nas ta wywieweczka. Dokładnie ta wywieweczka nas interesuje. Do udrożnienia. Studzienka do kanalizacji, tam jest oczyszczalnia ścieków dopiero. Tu jest przypchane, widzicie. Cyk, tutaj tak sobie dla pamięci. Gmina Tczew, wyjeżdżam właśnie, umyłem na myjni samochód, przy okazji samochód, bo sprężyny myłem. No i wracam w Trójmiasto, więc wyprawa opłacała się generalnie. Być może z tego powstanie jeszcze zlecenie o Szpęgawa, taka miejscowość. I tutaj gdzieś też robiłem jakiś dom z 3 lata temu. Dom, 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 zaraz wam pokażę. Zbliżamy się do tego domu, to jest taki dom, właścicielem jest Ktoś, kto nagrobki robi, jakby, i tam udrażniałem mu, pamiętam, z kibelka do szamba. O, tutaj. Tu swego czasu działałem. Też dobry pieniądz był, większy nawet niż teraz. Także pola, lasy i autostrada zaraz do Trójmiasta się wbije i jadę. Zajadę sobie tam kawkę jakąś fundnę na drogę powrotną. Na spokojnie, nie? Dobry tego samego dnia. Dzisiaj, dobry wieczór właściwie, bo jest godzina 18. Z groszem wróciłem do domu po tych udrożnieniach gdzieś tam aż daleko w Tczewie. Co? Zimno, od 7 rano nikogo w domu nie było, jest 17 stopni, wróć, 13 stopni się wychodziło, na dworze jest mróz, więc zobaczcie, jest tyle, rozpalam w kominku, dopiero pierwsze płomienie, więc tak się wychładza, a na dworze pokażę wam ile. Zmierzmy, o tu, o, minus 6, 0,6. Zimno, wiaterek wychładza, cały dzień nikogo nie było. Pojęcie, jak trzyma chata ciepło, drewniana, z wełną w ścianach. No, właściwie 12 godzin. Wczoraj było wieczorem 22, koniec palenia. Cała noc, rano tylko jeden wsad taki rozpalony. Wygasł sobie, więc widzicie, tak to jest, dobra. Ogarniam się, bo Ewa jedzie już, jedzie, jedzie. Dzisiaj też daleko była. Dzisiaj dzień mieliśmy wyjazdowy. No, hello do jutra. Gorąca herbatka. Nie nagrywam, bo nie chce mi się, wiecie, już z tydzień. Dobry, chyba w piątek był ostatni film, tydzień temu znaczy. O, niech się herbatka parzy. W czasie polityka, także Trumpuś z Władimirem się dogadał. Zażądał jeszcze tam 500 miliardów dolarów w metalach ziem rzadkich. Tak to się chyba nazywa. Za broń. A my co żądamy za swoje czołgi, samoloty? Nic, bo nam kazano. My jesteśmy tylko do bicia. Kolonia to musi się, wiecie, wykazywać. I tyle. Także wszyscy aktywiści, którzy byli wow, państwo na U, flagi, kurde, w tych tam profilowych, wszędzie. I co? Znowu was zrobili w chu, nie? Znowu, 3 lata mijają, znowu was w chu zrobili, tak jak z pandemią zrobili was też w chu. I teraz znowu was zrobią w chu. Za chwilę. Za chwilę wymyślą coś, znowu będziecie wierzyć i znowu będziecie od szurów wyzywać. Takich jak ja na przykład. No, musiałem się wyładować, bo głupota większości społeczeństwa nie zna granic i nie będzie znała granic. Jesteśmy skazani jako naród na depopulację i niewolnictwo. Tyle wam powiem.
Rodacy. Dzień dobry, w piątek. Dzisiaj jest piątek, 14 lutego. Czy 14 luty. Droga przede mną. Wczoraj była przerwa w maszerowaniu, bo od rana jechałem do tego Tczewa tam robić robotę. Dzisiaj już jest bardziej luźno. Po syna tylko do szkoły. Śnieżek przypruszył, jak widzicie. Troszeczkę, nie jest taki duży mróz, ale jest. Nie wiem, z minus 2-3. No i co? I tak się rozpoczyna dzień. I właściwie się kończy ten film, bo tydzień chyba nie wrzucałem filmu, ostatni piątek. Jako że nie było co nagrywać, więc tak codziennie po troszeczkę. I wyszedł taki składak. Więc oglądajcie. Składaczka. Oczywiście kto nie subskrybuje, to dwuja. O sytuacji politycznej nie będę mówił, bo już chyba wczoraj <laughs> powiedziałem wieczorem, bo mnie wkurzyło coś. Nasza sytuacja a propos się nie zmienia. Jesteśmy niewolnikami. Zawsze kogoś. Ta kraina nie należy do nas. Jesteśmy kolonią zależną, terytorium wyzyskiwanym, dlatego że jako naród jesteśmy w większości ludźmi, którzy dają się manipulować, oszukiwać, okłamywać. No i coś z ilo razem inteligencji jest u nas nie tak zdecydowanie, bo tak myślę. I już. No, bo dlaczego tak mówię? To nawiążę do wczorajszego. 3 lata raz was robili w konia z tą gierką na wschodzie. No i teraz się podzielą <clears throat> tym, co sobie tam załatwili, a wy żeście ponosili tego koszty. Ja też między innymi. Nikt się nie sprzeciwił, wszyscy mieli, większość miała flagi w zdjęciach profilowych na swoich mediach i bardzo żałowała tych tam ze wschodu, a <laughs> nie wyczaiła, że to jest gra. A Władimir to najgorszy przestępca, a Netanyahu to jest bardzo dobry człowiek, a obaj mają takie same zarzuty z Trybunału. Z Trybunału do ścigania zbrodni wojennych.
Z tym, że Netanyahu czy Milejkowskiemu Trump krzesło podsuwał w Białym Domu, żeby usiadł wygodnie. A z Putinem już się dogadał jak kumpel z kumplem. Czego nie jarzycie jeszcze. No, stąd też moja niechęć do nagrywania filmów, bo nie mogę przejść obojętnie koło tego, co się dzieje i zawsze muszę coś tu powiedzieć, a takie walenie prosto z mostu prawdy jakby nie ma sensu na takich tutaj YouTubach jakichś, bo tutaj chcecie oglądać tylko rozrywkę i tyle. I wypierać to, co się dzieje wokół nas. To niestety nie ten kanał, ale już dawno stwierdziłem sobie sam dla siebie, że kariery na YouTubeku nie zrobimy, <laughs> bo to są treści niszowe, które tutaj sobie pozwalam umieszczać. Trzymajcie się. Hej!